Cześć, z tej strony Marcin, czyli Brachu i witam w uniwersum Sławka Suchego i polskiej piłki nie tylko. Zaczynaliśmy w najniższej lidze rozrywkowej, czyli w piątej lidze łódzkiej. W pierwszym sezonie zajęliśmy około piątego miejsca. Zaraz zobaczymy tutaj w profilu Sławeczka. Jest w profilu Sławeczka. W 2023 roku zajęliśmy piąte miejsce. Piąte miejsce, tak, nie, trzecie miejsce w pierwszym sezonie, potem w połowie drugiego sezonu na 12. miejscu odeszliśmy do Stali Jasień. No, w Stali Jasień nam nie poszło, Sławek tu za dużo eksperymentował z taktyką i spadliśmy do ligi okręgowej, co się wiązało z rozwiązaniem kontraktu z panem Sławkiem. No, Sławek potem walczył w Zatoce Braniewo, też piąta liga warmińsko-mazurska. Jak tu widzimy, Zatoka Braniewo awansowała, a Sławek zajął w niej piąte miejsce. Następnie skusił się na intratną pozycję w Spadkowiczu z drugiej ligi Orlętach Radzyń. No tutaj już eksperymentował bardzo wybitnie. Chciał być kreatorem nowych trendów, a skończył zredukowany przez prezesa. Prezesa, jak on to się nazywał? Przez prezesa Sosnowskiego. Tutaj sprowadziłem tutaj takiego jednego fajnego grajka, czterokrotnego reprezentanta Polski. Muszę go tylko znaleźć. Jest. Filipa Starzyńskiego, czterokrotnego reprezentanta Polski. No, za dobrze się nie tego. I Sławek w połowie sezonu, no pod koniec stycznia przeniósł się tutaj do Wiernej Małogoszcz z czwartej Ligi Świętokrzyskiej. Tu zajęliśmy miejsce 10. Graliśmy głównie taktyką taką, czyli 4-3-3 z reglem defensywnym, z pomocnikiem długodystansowym, wysuniętym rozgrywającym. No to fajnie, takie to uniwersum jest fajne, bo są takie kwiatki, że grają sobie 15-letni juniorzy. 15-letni juniorzy sobie tu grają. Czy takie pan Sawicki, 18-latek, pan Chojnacki chyba jest doświadczonym zawodnikiem, no 23 lata. Bardzo fajnie współpracowali z panem Sikorą, 19-latkiem. No, tu na prawej stronie bardzo się fajnie spisywał pan Jarecki.
31-letni. To 10 asyst. Gdzie tu jest pan Jarecki? 30 spotkań, 10 asyst. Skórka tatą fajnie modyfikowalna. Można sobie zmienić. O, statystyki sezonu trochę lepiej to widać na przykład. Ofensywne prawo to można sobie ładnie zmienić na ofensywny pomocnik, porównanie z innymi graczami. W hierarchii jest o zadowolony z pobytu w klubie, to można pięknie sobie ustalać, co się chce widzieć. Na tą chwilę tutaj zajmujemy fajne miejsce, bo 10. No dużo zawodników nie ma. No, obiekty treningowe tutaj no trochę tragiczne są. No ale Sławek po tym swoich dziwnych przygodach będzie próbował zająć miejsce kolejne w lidze koło 8. miejsca. Nie przekraczać budżetu płacowego. Mamy tutaj w środku tabeli, żeśmy osiągnęli. Dzielnie walcz w Pucharze Świętokrzyskim. Tutaj wszyscy są zadowoleni. Gdzie tu są pieniądze? No jesteśmy trochę na minusie, tutaj 4000 funtów. Ja gram funta i to jest na rok taka naleciałość z Championship Managera 0102. Nie ogarniam trochę tutaj, nie ma zadłużenia, tutaj wydatki są stałe. Sztab treningowy oczywiście słaby, bo to nie może być inaczej. No Sławek w Zatoce Braniewo zrobił krajową licencję C, bo startowaliśmy bez licencji. No Sławek na razie jako młody zawodnik występuje w fajnym stroju z irokezem. O, nawet coś ma tu, a z aparatem słuchowym nawet jest, proszę bardzo, Sławek jest, no, zapomniałem, że to można sobie fajnie menadżerka modyfikować. No, czyli mamy tu jeszcze taki aparacik słuchowy, takie sprytne feature'ki. Dobra, Escape'a wciskamy. No, do tej pory mamy 126 rozegranych spotkań. Procent zwycięstw 42%. Tu mamy taką naszą krótką historię. No i teraz co? No to teraz no na cel to tak zajęcie koło 6. miejsca. No już mamy pierwszy transfer zaklepany.
No, takie moje odkrycie w Konstantynowie Łódzkim. 29 bramek dla Konstantynowo. Zobaczymy, jak sobie poradzi w lidze wyżej. Gra na pozycjach. O, tu można zobaczyć wysunięty napastnik. O, kariera, notatki, porównanie, danie osobowe. Tutaj analiza atrybutów. To można sobie ładnie tu. O, ładnie można to sobie tutaj nawet analizę każdego gracza można sobie na skórce tato. No i teraz co? No teraz informacja o klubie. Tu tradycje kibiców. No tu mamy coś, tu mamy trochę szelikowców, 65 posiadaczy karnetów, czyli nie za bogato. Menadżerowie Łukasz Molek, bezrobotny. A najfajniej zobaczyć jest, kto jest jak zawsze reprezentant. O, kluczowe postacie, menadżer Kosta Runjaić, kadra, nawet chyba jeszcze nie, już nie ma, bo jest jeszcze Robert Lewandowski w Barcelonie jeszcze gra, nawet wykończenie akcji 20. Ile on tutaj ma już lat? O, 38. To jeszcze może, no, jeszcze tu gra. Historia menadżerowie zobaczymy. A, Probierz i Kostia Runjaić. No i na tą chwilę to będziemy szukać nowych zawodników. Markiewicz, bramkarz. Kontrakty mają pewnie miesięczne. Kontrakt. Początek wygasły. A, bo oni wszyscy mają za występ i za czyste konto. Czyli odchodzą w każdej chwili tutaj w rozgrywkach w drugiej rundzie ze Starem Starachowice, Pogoń Staszów, która to była kolejka 11, 17 kolejka, to 17 kolejka, to była 10, nie, tu nie ma kolejek. Pierwsza. A. No to walczyliśmy tutaj, tu byliśmy 11, 11, tu zaczęliśmy od 14. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, no 19 kolejka to nawet było. Było 14 miejsce i to żeśmy aż na 10 tutaj awansowali. Czarni Połaniec, Ali Dużarów. No zobaczymy tutaj oś czasu menadżera, może zaraz się pojawi.
Sugestie pośrednika. Tak. Nawet mam na scoutingu jakąś listę, rekomendacje scoutów. Bramka 46. Dobra, ja to później. Lista życzeń. Jest lista życzeń, jest lista życzeń. Zainteresowanie transferem. Od razu połowa listy się kasuje. Zadania scoutu. Następny rywal, brak zadań. A tu jeszcze. Dobra, potwierdź. Potwierdź. Lista życzeń, potwierdź. Lista życzeń. Cześć, będziemy tutaj wybierać z tych zawodników. Głównym priorytetem jest znalezienie lewego pomocnika. Jest znalezienie lewego pomocnika. Bramkarzy mamy i sobie tutaj jakoś damy z tym wszystkim radę. No dobrze, no to by było na razie na licencję krajową, licencję A. Oczywiście Sławek jest najniższą. Zarząd uchwali budżety. No zobaczymy, co tu się dzieje. Podsumowanie sezonu ładne. Uaktualnienie. O, liczba kibiców. Strategii klubu. Zaakceptujemy. Jakub Jarecki, sezonowe. O, proszę bardzo, omówienie planów na kolejny sezon.
W górnej połowie nie miałem nic do dodania. Początek wakacji, podsumowanie sezonu. Tu mamy Dominik Witek, Wzór Ozorków, Jan Łuszcz, Milan i Rafał Jankowski. Pozycja. Zarząd zadowolony. Zwycięstwo, bramki, przychody 8000, Jarecki, Chojnacki, Witek, Sikora, Mucharski. Wyróżnienia, nagrody brak. No, do teraz i na tym zakończymy ten odcinek. Na razie, hej.